Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Tomek z kanału Po Gwizdku. Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. To jest pierwszy film. Na tym kanale będę opowiadał o piłce nożnej, głównie o tej polskiej piłce nożnej, to znaczy właśnie o naszej rodzimej ekstraklasie, czy o reprezentacji Polski. Dzisiaj, z okazji tego, że reprezentacja Polski już jutro w czwartek, dziewiątego października, rozegra mecz towarzyski z Nową Zelandią. Witam wszystkich na ocenie powołań z reprezentacji, jak ja to widzę i co uważam na ten temat. Dziękuję serdecznie za to, za te pierwsze subskrypcje, za, za to, że ten film oglądacie. Jest to dla mnie bardzo ważne, jest to dla mnie wielka motywacja, bo nie ma nic lepszego niż właśnie coś takiego, gdy się zaczyna nagrywać. Ja może najpierw zacznę od przeczytania wszystkich powołań. I tutaj mamy no bramkarzy, no to jest, mamy Drągowskiego, Grabarę, Skorupskiego i Tobiasza. Obrońców Jan Urban powołał Bednarka, Kiwiora, Matiego Casha, Ziółkowskiego, Wszołka, Kędziorę, Wiśniewskiego i Arkadiusze Pyrkę. Pomocników powołał Jan Urbach, jak Jan Urban takich: Frankowski, Kamil Grosicki, Jakub Kamiński, Bartosz Kapustka, Kozłowski, Piotrowski, Michał Skóraś, Slisz Szymański i Piotr Zieliński. Dodam tylko, że to chodzi o Sebastiana Szymańskiego. Napastników tylko trzech. Jest to Lewandowski, Krzysztof Piątek i Świderski. Uważam przede wszystkim, że mało napastników nam Jan Urban powołał. Jest to też oczywiście spowodowane tymi kontuzjami i Buksy, który jest obecnie kontuzjowany, i Kownackiego, który przecież wszednie, świetnie wszedł w ten, w ten nowy sezon już w barwach Herthy Berlin. No naprawdę Kownacki chyba się nikt nie spodziewał, że po tych przenosinach do Herthy Berlin tak się odpali. Ja spodziewałem się, że będzie to niewypał transferowy, natomiast jednak mu się to udało, ale niestety złapał kontuzję kostki. Najpierw zacznę od omówienia tych bramkarzy. No Drągowski, no to tak naprawdę No oczywisty wybór. Drągowski to jest dobry bramkarz. Myślę, że będzie na ławce rezerwowej, na, na, ławce, na ławce rezerwowych z tego powodu, że no w zasadzie od ostatniej przerwy na reprezentację rozegrał zaledwie dwa spotkania z powodu no drobnej, bo drobnej, ale jednak kontuzji kolana. Został powołany także Kamil Grabara, który też uważam, żeby nie wyszedł w wyjściowym składzie, aby także był rezerwowym. Tak w moim odczuciu będzie to wyglądać. No ono rozegrał wszystkie mecze oficjalne w tym sezonie w barwach Wolfsburga. Nie dało się więcej. Te mecze takie dosyć kiepskie. Jedno czyste konto zaledwie i to w Pucharze Niemiec, w pucharze z bardzo słabą drużyną. Natomiast w Bundeslidze no nie idzie, nie idzie Wolfsburgowi absolutnie. Mamy także Łukasza Skorupskiego i obstawiam, że to właśnie on, że to właśnie on będzie filarem tutaj defensywy całej, jako całości obrony plus bramkarza. Uważam, że Skorupski w każdym w tych obu meczach będzie występował w wyjściowym składzie. Bolonia całkiem dobrze rozpoczęła sezon. Obecnie w Serie A są na siódmym miejscu i uwaga, w, w meczach wyjazdowych może im nie idzie, bo zaledwie w trzech meczach jeden punkt, ale w meczach domowych zdobyli komplet, komplet punktów. W tym sezonie właśnie Skorupski rozegrał sześć spotkań, w tym dwa czyste konta, czyli no przyzwoite liczby, nawet dobre jak na Bolonię. No i ostatni powołany bramkarz to jest Kacper Tobiasz. W tym sezonie najwięcej spotkań rozegrał ze wszystkich tych powołanych bramkarzy, bo aż trzynaście. Tak jak wcześniej po sześć siedem spotkań, to Kacper Tobiasz rozegrał tych spotkań już trzynaście i w tych trzynastu spotkaniach cztery czyste konta. Uważam, że Tobiasz z tego powodu, że jest no tym młodym został powołany. Cieszy mnie to, że Jan Urban powołuje tego czwartego bramkarza, właśnie młodego zawodnika z ekstraklasy, aby oswajali się powoli z kadrą. Też pewnie chce powoli znaleźć, znaleźć następcę Łukasza Skorupskiego, bo ci bramkarze już, no, Kamil Grabara jest jeszcze w dobrym wieku, natomiast wiemy, że Marcin Bułka najprawdopodobniej przez Jana Urbana został skreślony, zresztą według mnie no już też. No i Kacper Tobiasz tutaj tak, tak samo jak na ostatnim zgrupowaniu Bartosz Mrozek będzie pełnił pewnie taką samą funkcję, że, że będzie po prostu poza, poza kadrą meczową.
ale na pewno coś wyniesie, bo to jest wspaniałe doświadczenie, szczególnie dla takiego młodego, młodego bramkarza grającego jeszcze w Ekstraklasie. Trochę się tutaj dużo mówiłem na temat bramkarzy, postaram się trochę krócej. W obrońcach, w obronie przede wszystkim Bednarek i Kiwior. Nie dziwię się absolutnie, że oni zostali powołani. To, co oni w dwójkę robią w tym duecie w obronie Porto, jest niesamowite. Naprawdę, odkąd Bednarek i Kiwior przyszli, to naprawdę wszyscy rywale Porto boją się ich defensywy naszej dwójki Polaków. Także Portugalczycy, tamtejsza prasa pisze, że no, że to są świetni zawodnicy. Urban, tak, także całkowicie oczywiste jest to, że powołał Matiego Casha. Zresztą na ostatnim zgrupowaniu zaprezentował się świetnie. Myślę, że M V P wręcz całego, całego zgrupowania tych dwóch meczów z Finlandią i Holandią. No, jeśli chodzi o to, co robił w Aston Villi, to dobrze także strzelił bramkę, dobrze gra właśnie potem, po ostatniej przerwie reprezentacyjnej. Nasz selekcjoner powołał także Jana Ziółkowskiego. I uwaga, radzę zapamiętać to nazwisko, bo uważam, że Jan Ziółkowski to jest przeogromny potencjał. Chłopak ma naprawdę według mnie przeogromny potencjał i myślę, i myślę, że za dziesięć lat będzie rządził defensywą niczym Pazdan w dwa tysiące szesnastym roku, czy Glik także w swoim najlepszym okresie. Jest już po debiucie w Romie, rozegrał jeden mecz z Hellasem Veroną, było to dwadzieścia minut, występ taki trochę nijaki, podobnie było w meczu, gdzie dziesięć minut rozegrał z Fiorentiną. No to jest przecież młody chłopak jeszcze, dejmy mu się tej, w tej Romie rozwinąć. Wojciech Szczęsny przecież też prawie nic nie zagrał w tej Romie, a zobaczmy, jak później sobie radził. Został powołany Paweł Wszołek. Myślę, że no głównie dlatego, że mamy problemy z boczną, boczną linią obrony, że prawa i lewa obrona no trochę leży i jest to całkiem logiczne powołanie, też w miarę dobre występy w Legii, nie powiem, że bardzo dobre, ale dobre. Kędziora. No myślę, że on będzie rezerwowym, bo też nic wielkiego w klubie ostatnio nie pokazywał. Myślę, że będzie takim rezerwowym obrońcą, który będzie wchodził na to ostatnie pół godziny czy dwadzieścia minut. Następnie Wiśniewski. On na ostatnim zgrupowaniu naprawdę, naprawdę pokazał, że jest w stanie dobrze grać w reprezentacji. Dobrze wszedł do tej reprezentacji. Zdecydowanie było to y, wtedy pozytywne y, zaskoczenie. No i Arkadiusz Pyrka, ostatni obrońca powołany y, przez Jana Urbana. Co do niego mam mieszane uczucia, bo no najlepszego występu na Mistrzostwach Świata y, czy Europy U dwadzieścia jeden no nie miał mimo wszystko, aczkolwiek w klubie nie wyglądało to źle. Uważam, że mógłby nasz selekcjoner powołać jeszcze na przykład jeszcze jednego środkowego obrońcę. Myśl, wydaje mi się w ogóle, że Pyrka to jest taki wybór, że albo będzie na ławce i nie wejdzie, albo będzie poza kadrą meczową, takie bardziej na dopełnienie składów. Pomocy. Mamy y, Frankowskiego. No w tym sezonie nic nie pokazał, nic. Y, miejmy nadzieję, że jeszcze się y, poprawi. Wydaje mi się, że ta kadra może go trochę y, obudzić. Y, obudzić y, i zacznie grać lepiej, wróci y, do formy. Kamil Grosicki. Tyle się o nim mówiło, gdy ostatnio Jan Urban go powołał, że on już przecież zakończył karierę, ale po raz drugi został powołany. Uważam, że wtedy mu się to należało, teraz już mniej, bo no Pogoń też nie gra jakoś super dobrze. Sam Grosicki po tym ostatnim zgrupowaniu jakoś też nie gra najlepiej, nie wygląda tak samo jak przed tamtą kadrą. Yy, uważam, że zdecydowanie są lepsi od niego obecnie na tej pozycji. Na przykład Oskar Pietuszewski, siedemnastolatek z Jagiellonii Białystok. Yy, Jakub Kamiński. Świetnie rozpoczął sezon. Po prostu w Kolonii przeszedł do F C Köln na wypożyczenie właśnie z tego Wolfsburga nieszczęsnego. I zdecydowanie mu się to opłaciło. W ostatnich czterech meczach po tej ostatniej przerwie reprezentacyjnej dwie bramki. Zdecydowanie świetne wypożyczenie. Na ostatnim zgrupowaniu także dobre występy. Oczywisty wybór. Mam nadzieję, że naprawdę Kamiński zostanie w F C Köln na kolejny sezon. Skończy się to, przy wykupią go albo przejdzie do jakiegoś lepszego klubu. Życzę mu jak najlepiej. Kapustka, Bartosz Kapustka. Nie widzę sensu, dlaczego został powołany. Kiepsko rozpoczął ten sezon. Takie występy także nijakie, bezbarwne według mnie.
Nie, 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 nie rozumiem, dlaczego został y, powołany. Następnie Kacper Kozłowski. No i ostatnio troszkę było to zaskoczenie, nie został powołany. No i przez to, że nie, yy, przez to, że nie został powołany, zdecydowanie jego gra się poprawiła. Nie wiem, czy to przez to, ale domyślam się, że się zmotywował i zaczął grać yy, lepiej. I naprawdę uważam, że jest to dobre yy, powołanie. I teraz Piotrowski, kolejny pomocnik, kolejny środkowy pomocnik, taki może trochę bardziej nawet defensywny. Yy, no i tutaj uważam, że można było powołać kogoś innego. Z drugiej strony, no nie wiem kogo, bo yy, na, na przykład Antka Kozubala z Lecha Poznań można by powołać, yy, żeby też go albo wypróbować, albo już przyzwyczajać do kadry, albo Tomasza Pieńkę, Oskara Repkę, obu z Rakowa. Aczkolwiek no tutaj jest Piotrowski. No kiepskie występy w tym sezonie, kiepskie. Myślę, że na tym zgrupowaniu będzie pełnił taką samą funkcję jak na ostatnim, to znaczy no będzie siedział cały czas na ławce. I teraz Michał Skóraś. Michał Skóraś, świetny transfer. Świetny transfer Michała Skórasia do Gentu. Nie do Genku, do Gentu. Świetne, po prostu niesamowite. W ostatnich pięciu meczach dwa gole i trzy asysty. Świetne występy. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak ten chłopak w porównaniu do zeszłego sezonu w klubu Bruż. No niesamowite, to jest całkowicie oczywiste powołanie. Myślę, że w obu meczach wystąpi w wyjściowym składzie, o ile się jakaś kontuzja, nie daj Bóg, wydarzyła. No i następny mm, zawodnik tu mamy Slisza. No, ten rok, w sumie to sezon, ten rozpoczęcie sezonu, chociaż wiemy, że w Stanach Zjednoczonych wygląda to trochę inaczej. No to można powiedzieć europejsko tam jesień. No nie ma jakiejś super, ale nie ma też złej. Myślę, że się na pewno Slisz przyda, chociażby to, nie wiem, żeby zastąpić na przykład tego Kozłowskiego, czy Skórasia, czy Zielińskiego, czy Szymańskiego. Myślę, że będzie on wchodził. Podobnie jak właśnie Kędziora na to ostatnie pół godzinki, czy nawet czterdzieści minut może, czy po przerwie wejdzie. To się jeszcze okaże. Sebastian Szymański.
No to już powoli się staje też taka tradycja, że on zostaje powoływany, bo on też ma w sobie jakość. Dobre występy miał także na ostatnim zgrupowaniu, pamiętam. Dobrze grał wtedy. No i tu, tak jak mówiłem wcześniej, to jest też oczywiste powołanie, też bym tak zrobił na miejscu Jana Urbana. No i ostatni z pomocników, Piotr Zieliński. Tak naprawdę sezon rozpoczął no nie za dobrze. Oprócz asysty z Juventusem to w klubie praktycznie nic, nic nie dał. No lecz wiadomo, że tutaj Zieliński to zawsze jest gwarancja jakości w reprezentacji. No nie ma praktycznie meczu, aby Piotr Zieliński nie dał tej różnicy, tej jakości. No i napastnicy. No i tutaj tylko trzech zostało powołanych głównie właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, z powodu kontuzji Buksy i Kownackiego. No i został powołany Lewandowski, Robert Lewandowski, nasz kapitan. Myślę, że tu nawet nie ma co tego tłumaczyć. No to jest całkowicie oczywiste. Robert Lewandowski to jest klasa w sama, sama w sobie po prostu. No obecnie najlepszy, myślę, że najlepszy piłkarz z całej reprezentacji. Tutaj nie trzeba absolutnie tego wyjaśniać. Bramki cały czas strzela. Krzysztof Piątek. Co do niego mam takie mieszane uczucia, bo podobnie jak Marcin Bułka poszedł na ten, do tych krajów, że tak powiem, bogatych, to znaczy Arabia Saudyjska, Katar. Buksa akurat poszedł do Arabii, Piątek do Kataru. No Krzysztof Piątek w ostatnich pięciu meczach, bo tyle rozegrało Al-Duhail, w którym gra po ostatniej przerwie reprezentacyjnej, zdobył pięć bramek. Mm, tak naprawdę to w jednym meczu strzelił hat-tricka i później w dwóch po jednym, więc nie strzelał w każdym meczu. Aczkolwiek też, no to są dobre liczby, to są bardzo dobre liczby i ktoś by powiedział, że biorę w ciemno, aczkolwiek warto naprawdę pamiętać, że jest to liga katarska. Jest to liga katarska, jest tam paru y, dobrych zawodników, aczkolwiek cały czas to jest mniej zaawansowana liga niż y, liga saudyjska. Jeśli by poszedł do ligi saudyjskiej i miał takie liczby, to bym brał w ciemno, ale jeśli w lidze katarskiej, to mimo wszystko trzeba się zastanowić, aczkolwiek też z powodu właśnie kontuzji po raz kolejny to mówię Buksy i Kownackiego, jest to oczywisty wybór. Tak samo jak yy, Świderski, to także jest oczywisty wybór. W ostatnich sześciu meczach w barwach Panathinaikosu strzelił cztery bramki. No i tutaj yy, można powiedzieć, że to jest lepszy, lepsze liczby niż Piątek. Na papierze wydaje się, że nie, lecz uważam, że w praktyce tak, ponieważ Liga Grecka jest zdecydowanie mocniejsza, trudniejsza do grania niż Liga katarska.
Tutaj no wielcy nieobecni. To w sumie uważam, że nie ma jakichś wielkich nieobecnych zawodników. Myślę, że można było powołać Michała Skrzypczaka. Michała, Mateusza Skrzypczaka. Yy, można było powołać yy, Oskara Pietuszewskiego. To przede wszystkim chciałem powiedzieć. Oskar Pietuszewski, to ten siedemnastolatek ma tak potężny yy, talent. Yy, wydaje mi się, że z Janem Ziółkowskim za to dziesięć lat to to będzie, to reprezentacja będzie kompletnie inna. Do tego pewnie będziemy mieli Tomasza Pieńkę, Oskara Repkę, Antoniego Kozubala i to naprawdę będzie piękna reprezentacja. Wydaje mi się, że na przykład Oskar Pietuszewski bardziej zasługuje na powołanie niż chociażby Piotrowski czy Kamil Grosicki. Najbardziej to można porównać do Kamila Grosickiego, ponieważ no, to jest ta sama liga, a mianowicie Ekstraklasa. Natomiast Oskar Pietuszewski też jest młody, ma dopiero siedemnaście lat i nie wiem, czy jest sens rzucać go od razu na tak głęboką wodę i pewnie to też jest powód, dlaczego nie został powołany. No i wydaje mi się, że naprawdę już tak podsumowując te oba mecze, te oba mecze z, i z Litwą, i z Nową Zelandią wygramy. Myślę, że to jest niemal pewne, że wygramy te oba mecze. Szczególnie, że widać, że reprezentacja Jana Urbana jest całkowicie odmieniona. Dobrze, naprawdę dobrze to wszystko działa. Aż się zdziwiłem, bo miło się oglądało tą reprezentację. Szkoda, że po raz pierwszy, można powiedzieć, w tym roku chyba. No i cóż, jeśli chodzi o taki na przykład, tak sobie strzelę wyjściowy skład na mecz z Nową Zelandią, no to uważam, że Skorupski wyjdzie w bramce. Będzie to w ogóle mm, formacja cztery pięć jeden z jednym defensywnym pomocnikiem, dwoma skrzydłami i dwoma środkowymi pomocnikami. No i tak, na prawej obronie no to Matty Cash, no tutaj to wiadomo. W środku y, bym wystawił mm, Bednarka mm, i Kiwiora. Y, chociaż nie, w środku bym wystawił Wiśniewskiego i Bednarka i obok Bednarka po lewej stronie Jakuba Kiwiora, dokładnie tak samo jak wyglądało y, to y, na ostatnim zgrupowaniu. Y, w pomocy bym wystawił na W pomocy. No właśnie, w pomocy. Chyba bym jednak zrobił to w inny sposób. Dwóch środkowych zamiast defensywnego ofensywny. I bym zrobił tak, dwóch środkowych to by był Piotr Zieliński i Kozłowski. Na skrzydłach bym dał Kamińskiego i Skórasia. Z tego powodu, że naprawdę świetne występy. Na ofensywnej pomocy bym dał Szymańskiego i na szpicy na ataku Lewandowskiego. Dlaczego nie chcę grać? Dlatego, dlaczego uważam, że nie powinniśmy grać cztery cztery dwa? Bo, ma, bo wtedy mamy jednego napastnika na rezerwie. Nie daj Bóg, na przykład by była kontuzja i co wtedy? No zostajemy z dwoma napastnikami, a też w sumie nie ma za bardzo jakiegoś jakościowego zawodnika, którego by można y, powołać, y, żeby mógł faktycznie zastąpić któregoś z tych zawodników, bo wiadomo, że zawsze są piłkarze, których warto powołać, chociażby Tomek Pieńko mógłby wejść tam y, sobie y, gdzieś ewentualnie na atak, y, czy Kurminowski. Ale mimo wszystko to nie jest taka jakość, żeby, żeby naprawdę próbować to zastąpić. To jest jakość na końcówki minut właśnie takich meczów z Litwą czy Nową Zelandią, żeby ich ogrywać, ale absolutnie nie, żeby, żeby no zastępy, zastępować tutaj taki, taki, takich zawodników. Oczywiście nie ujmując nic umiejętnościom Kurminowskiego czy Tomasza Pieńki. Uważam, że oni na razie jeszcze powinni się szkolić, póki są y, młodzi. Ja bardzo pragnę podziękować za to, że obejrzeliście ten materiał, y, bo to jest mój pierwszy film. Mam nadzieję, że się udał, że jesteście zadowoleni. I jak zakładałem kanał, to tak sobie mówiłem, że nie, nie będę chciał y, mówić y, o subskrypcjach czy o lajkach, ale proszę, chociaż o tą subskrypcję, y, czy o lajka, y, czy o komentarz. Proszę także o komentarz, abyście napisali, co mogę poprawić, bo no to jest mój pierwszy film i, i nie wiem, czy, czy, czy nie wiem, głośność poprawić, czy, czy cokolwiek. Mm. Także proszę mi to napisać. No a subskrypcje naprawdę, ja nie będę, że tak brzydko powiem, żulił subskrypcji czy lajków. Mi, ja chcę dotrzeć na razie do szerszego trochę grona odbiorców, więc no a to trzeba mieć chociaż te paręnaście, parędziesiąt subskrypcji, więc Proszę, jeśli ktoś to obejrzał do końca, proszę, szkoda mi tak trochę prosić, ale proszę o tą subskrypcję. Wspomóż mój kanał, y, abym mógł y, nagrywać y, jakościowe bardziej filmy dla szerszego grona y, publiczności. Dziękuję jeszcze raz y, widzu y, mój, że to obejrzałeś. Naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Dziękuję i y, do zobaczenia.